Katarzyna Słojkowska, PAN Archiwum w Warszawie. 4 lipca 2021 roku minęło 80 lat od śmierci wybitnych lwowskich profesorów. Na Wzgórzach Wuleckich we Lwowie Niemcy przy czynnym udziale nacjonalistów ukraińskich dokonali mordu na wybitnych fachowcach, światowej sławy uczonych, szlachetnych ludziach. Wśród około 40 ofiar dramatycznych wydarzeń znajdował się kwiat lwowskiej medycyny. Zginął wówczas profesor dr Antoni Cieszyński, pionier stomatologii światowej i twórca stomatologii polskiej. Zginął lekarz, literat i intelektualista Tadeusz Boy-Żeleński. Zginęli profesorowie Politechniki Lwowskiej, światowej sławy ekspert w dziedzinie przetwórstwa ropy naftowej Stanisław Pilat oraz inżynier Kazimierz Vetulani. Mieszkania profesorów Niemcy ograbili z wszelkich kosztowności, dóbr kultury, dzieł sztuki, antyków, obrazów oraz dokumentów. Gestapowcy rozkradali i palili profesorskie księgozbiory. Okoliczności te sprawiły, że o niektórych z profesorów, z uczonych lwowskich, którzy wówczas zginęli, mamy dzisiaj niewystarczające dane biograficzne. Tak jest w przypadku profesora doktora Włodzimierza Dobrzanieckiego, utalentowanego lwowskiego chirurga, który zginął w wieku 44 lat, nie założył rodziny, a jego dobytek, dokumenty zostały zrabowane przez oprawców. Pozostałe i ocalone pamiątki mają więc wartość bezcenną. Tak jak znajdująca się na przykład w zbiorach PAN Archiwum w Warszawie drobna spuścizna profesora Stanisława Pilata. Jest to dosłownie kilka dokumentów z okresu 1940-1941. Są one zawarte w spuściźnie asystenta profesora z Katedry Technologii Nafty i Gazów Ziemnych Politechniki Lwowskiej Włodzimierza Kisielowa. Jest to referat profesora Stanisława Pilata w tłumaczeniu Włodzimierza Kisielowa, który wygłosił go w zastępstwie swojego kierownika na zjeździe gazowniczym w Kijowie w 1941 roku. Dokument ma postać maszynopisu z rękopiśmiennymi dopiskami profesora Pilata. Referatowi towarzyszy drobna notatka rękopiśmienna profesora.
a także nadbitki, odbitki jego przedwojennych prac, które były publikowane w przemyśle naftowym. Stanisław Pilat urodził się w 1881 roku we Lwowie. Był organizatorem przemysłu naftowego w Polsce po odzyskaniu niepodległości, długoletnim naczelnym dyrektorem największego polskiego przedsiębiorstwa naftowego Państwowej Fabryki Olejów Mineralnych Polmin, a także organizatorem i kierownikiem Katedry Technologii Nafty i Gazów Ziemnych Politechniki Lwowskiej. Był autorem wielu prac z dziedziny ropy naftowej, olejów smarowych, składu benzyn oraz metod podnoszenia ich liczb oktanowych. Uzyskał światową sławę eksperta w zakresie przetwórstwa ropy naftowej. Opracował nowatorskie metody jej obróbki, które znalazły zastosowanie w Polsce, w Meksyku i w Rumunii. Samodzielnie oraz ze współpracownikami uzyskał 18 patentów, w tym zagraniczne. W 1938 roku w Stanach Zjednoczonych został zarejestrowany jego patent opisujący metodę frakcjonowania mieszanin naftowych na zimnie, która wykorzystywana jest w Stanach Zjednoczonych do dziś. Był autorem ponad 50 publikacji, w tym dwóch podręczników, między innymi uznanego za klasyczny zarys technologii nafty dla studentów chemii. W 1936 roku został odznaczony Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Stanisław Pilat po wybuchu wojny nie skorzystał z możliwości wyjazdu do Warszawy i Rumunii, pozostając wraz z żoną we Lwowie. Odsunięty od kierownictwa katedrą Politechniki Lwowskiej przez Sowietów, nie zaprzestał pracy naukowej, o czym świadczy zachowany referat. Ci, którzy go znali, wspominali go jako człowieka wysokiego wzrostu, silnej budowy ciała, człowieka o silnej woli dążenia do celu. Charakteryzowała go stałość poglądów, wytrwałość, osobista skromność i odpowiedzialność oraz pilność w pracy. Zawsze serdeczny w stosunku do studentów, którzy go podziwiali i szanowali. Miał swoją dewizę, która brzmiała: błogosławiony każdy, kto zmierza wzwyż przez ciernie do gwiazd, per aspera ad astra. W 2021 roku minęła 140. rocznica urodzin oraz 80. rocznica śmierci tego wybitnego uczonego. Dziękuję za uwagę.